W Wolsztynie. Witam serdecznie radnych Rady Miejskiej, burmistrza Wolsztyna pana Wojciecha Lisa, zastępcę burmistrza pana Tomasza Spiralskiego, skarbnika gminy panią Annę Przątkę, naczelników Wydziału Urzędu Miejskiego, sołtysów gminy, jeśli nas oglądają, media oraz wszystkich zebranych na dzisiejszej sesji. Proszę o potwierdzenie kworum. Czy wszyscy radni obecni potwierdzili kworum? Dziękuję. Stwierdzam, że na stan dwudziestu jeden radnych, obecnych jest radnych szesnastu, co stanowi kworum, przy którym można obradować i podejmować uchwały. Przechodzimy, proszę Państwa, do drugiego punktu dzisiejszej sesji, którą jest podjęcie uchwały numer piętnaście łamane sto pięćdziesiąt pięć łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmian w budżecie. O wprowadzenie proszę Panią Skarbnik Annę Przątkę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w przedstawionej uchwale w sprawie zmian w budżecie gminy Wolsztyn na dwa tysiące dziewiętnasty rok dokonuje się następujących zmian. Zwiększa się plan dochodów i wydatków o kwotę dwa miliony dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych. Zmian dokonuje się w związku ze zwiększeniem planu dotacji celowych i wydatków na zadania wynikające z ustawy z dnia jedenastego lutego dwa tysiące szesnastego roku o pomocy państwa w wychowaniu dzieci, kwota zwiększenia dwa miliony dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych. Dokonuje się przeniesienia środków na wniosek kierowników jednostek organizacyjnych pomiędzy działami, rozdziałami i paragrafami po stronie wydatków. W związku z powyższym zmianie ulegają załączniki numer jeden, dwa, trzy, cztery i osiem do projektu uchwały. Wszystkie przedstawione zmiany mają odzwierciedlenie w wieloletniej prognozie finansowej i uchwale budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ze strony Państwa radnych są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Proszę o zgłoszenia. Nie ma zgłoszeń. W takim razie proszę o opinię przewodniczącego Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy, pana Jakuba Lorenza.
Projekt, projekt został zaproponowany jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o opinię przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji, pana Mariusza Przybyłę.
Projekt został zaopiniowany pozytywnie.
Dziękuję. Proszę również o opinię przewodniczącego Komisji Rewizyjnej pana Krzysztofa Rozynka.
Projekt został zaopiniowany pozytywnie.
I jeszcze Komisja Skarg, Wniosków i Petycji. Nie ma przewodniczącego, więc proszę o zastępcę przewodniczącego pana Roberta Malewicza.
Projekt został zaopiniowany pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały nr piętnaście łamane sto pięćdziesiąt pięć łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmian w budżecie? Dziękuję. Informuję, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, szesnastoma głosami za. Kolejnym punktem mamy podjęcie uchwały numer piętnaście łamane sto pięćdziesiąt sześć łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wolsztyn na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. O wprowadzenie proszę ponownie panią skarbnik Annę Przątkę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w przedstawianej uchwale zmieniającej uchwałę nr cztery przez trzydzieści dwa przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej w Wolsztynie z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wolsztyn na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego wprowadza się następujące zmiany. W załączniku numer jeden wieloletnia prognoza finansowa dostosowano prognozowane wartości do zmian w budżecie gminy Wolsztyn na dwa tysiące dziewiętnasty rok. W załączniku wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej dostosowano wykaz przedsięwzięć oraz prognozowane wartości do zmian w budżecie gminy Wolsztyn na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dostosowano prognozowane wartości w objaśnieniach przyjętych wartości do wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego do zmian w budżecie gminy Wolsztyn na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania ze strony Państwa radnych? Proszę o zgłoszenia. Brak zgłoszeń. W takim razie proszę o opinię przewodniczącego Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy pana Jakuba Lorenca.
Projekt uchwały w sprawie W B F u został zaopiniowany pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję. Proszę o opinię przewodniczącego Komisji Sportu, Rekreacji i Spraw Społecznych pana Mariusza Przybyłę.
Również pozytywnie.
Komisja Rewizyjna pan Krzysztof Rozynek.
Projekt został zaopiniowany pozytywnie.
Dziękuję. I na koniec jeszcze Komisja Skarg, Petycji i Wniosków, wiceprzewodniczący Robert Malewicz.
Powyższy projekt został zaopiniowany, zaopiniowany jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały nr piętnaście łamane sto pięćdziesiąt sześć łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wolsztyn na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego?
Dziękuję. Informuję, że również ta uchwała została przyjęta jednogłośnie, szesnastoma głosami. W kolejnym punkcie, proszę Państwa, mamy uchwałę numer piętnaście łamane sto pięćdziesiąt siedem łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie udzielenia powiatowi wolsztyńskiemu pomocy finansowej w dwa tysiące dwudziestym roku na realizację zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer trzydzieści osiem zero siedem P <clears throat> ulica Lipowa w Wolsztynie oraz wraz z remontem odcinka drogi krajowej trzydzieści dwa do przejazdu kolejowego w miejscowości Adamowo. O wprowadzenie ponownie proszę Panią Skarbnik Annę Przątkę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgodnie z artykułem dwieście szesnaście ustęp dwa punkt pięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, pomoc rzeczowa lub finansowa dla innych jednostek samorządu terytorialnego musi być określona odrębną uchwałą przez organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego. W związku z realizacją zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer trzydzieści osiem zero siedem P ulica Lipowa w Wolsztynie wraz z remontem odcinka drogi od drogi krajowej trzydzieści dwa do przejazdu kolejowego w miejscowości Adamowo, Powiat wolsztyński zwrócił się pismem numer R I zero czterdzieści jeden dwa dwa tysiące dziewiętnaście z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku o partycypanie, o partycypację gminy Wolsztyn w realizacji tego zadania. Wkład gminy Wolsztyn stanowiłby pięćdziesiąt procent wkładu własnego, który powiat wolsztyński powinien zabezpieczyć, zabezpieczyć na realizację wspomnianego zadania. Ponieważ kwota wkładu własnego powiatu wolsztyńskiego wynosi dwa miliony sześćset trzydzieści osiem tysięcy dwieście czterdzieści trzy złote dwadzieścia jeden groszy, z tego pięćdziesiąt procent to jest jeden milion trzysta dziewiętnaście tysięcy sto dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt groszy, stanowiłoby kwotę udzielonej przez gminę Wolsztyn pomocy finansowej. W celu udzielenia pomocy finansowej na realizację wspomnianego zadania zasadne jest przyjęcie przedstawianej uchwały. Chciałabym zaznaczyć, że przyjęcie tej uchwały będzie skutkowało w roku dwa tysiące dwudziestym zwiększeniem deficytu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania ze strony Państwa radnych? Jeśli tak, to proszę o zgłoszenia. Nie ma zgłoszeń. W takim razie proszę o opinię przewodniczącego Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy, pana Jakuba Lorenca.
Również ten projekt został zaopiniowany pozytywnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o opinię przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Spraw Społecznych, pana Mariusza Przybyłę.
Projekt został zaopiniowany pozytywnie.
Komisja Rewizyjna, pan radny Krzysztof Rozynek.
Projekt został zaopiniowany pozytywnie.
Dziękuję. I na koniec jeszcze Komisja Petycji, Skarg i Wniosków, wiceprzewodniczący.
Ten my również zaopiniowaliśmy pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały numer piętnaście łamane sto pięćdziesiąt siedem w sprawie, łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie udzielenia pomocy powiatowi wolsztyńskiemu w dwa tysiące dwudziestym roku na realizację zadań pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer trzydzieści osiem zero siedem P ulica Lipowa w Wolsztynie wraz z remontem odcinka drogi krajowej trzydzieści dwa do przejazdu kolejowego w miejscowości Adamowo. Dziękuję. Informuję, iż uchwała została przyjęta piętnastoma głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym. I ostatnim punktem dzisiejszej sesji nadzwyczajnej jest uchwała numer piętnaście łamane sto pięćdziesiąt osiem łamane dwa tysiące dziewiętnaście. A proszę bardzo, panie burmistrzu, jeszcze głos ma.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, chciałem podziękować za to głosowanie w imieniu mieszkańców miasta i gminy Wolsztyn, powiatu wolsztyńskiego. Tak jak na komisji słyszeliśmy, inwestycja długo wyczekiwana. Cieszę się, że te jakże proste słowa nabierają tutaj takiego wymiernego wymiaru, że razem możemy więcej. I mam nadzieję, że jeśli tylko częściej będziemy ze sobą rozmawiać, mówię tutaj o samorządach, to pewnie jeszcze niejedną inwestycję wspólnie zrealizujemy. Ja powiem tak, ad vocem tutaj do słów pana, pana Jakuba. Mówimy o dofinansowaniu, o pomocy gminy Wolsztyn pięćdziesięcioprocentowym. Ja określiłbym to inaczej, ale żadnej złośliwości, tylko w sposób pozytywny proszę odebrać te moje słowa. Ja na te pięćdziesiąt procent spoglądam w systemie dwójkowym, być albo nie być. I cieszę się, że dzięki Państwa przychylności tą inwestycję dla naszych mieszkańców możemy wspólnie zrealizować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Przechodzimy do ostatniego punktu dzisiejszej sesji, jest, którym jest podjęcie uchwały numer piętnaście łamane sto pięćdziesiąt osiem łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie udzielenia powiatowi wolsztyńskiemu pomocy finansowej w dwa tysiące dziewiętnastym roku na zakup defibrylatora LifePak piętnaście na wyposażenie karetki P. O wprowadzenie ponownie proszę panią skarbnik Annę Przątkę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgodnie z artykułem dwieście szesnaście ustęp dwa punkt pięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych pomoc rzeczowa lub finansowa dla innych jednostek samorządu terytorialnego musi być określona odrębną uchwałą przez organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego.
W dniu drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku do Urzędu Miejskiego w Wolsztynie wpłynęło pismo dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Wolsztynie zawierające prośbę o pomoc finansową w zakupie defibrylatora LifePak piętnaście, który jest podstawowym wyposażeniem Zespołu Ratowników Medycznych P, w składzie którego nie ma lekarza. Natomiast użytkowana w obecnym stanie karetka P, w której obecnie urządzenie jest, w której obecne urządzenie nie wykonuje teletransmisji danych, ogranicza, ogranicza w znacznym stopniu niesioną pomoc w sytuacjach zagrożenia zdrowia i życia mieszkańców. W celu udzielenia pomocy finansowej na realizację zadania polegającego na zakupie defibrylatora LifePak piętnaście na wyposażenie karetki P zasadne jest przyjęcie przedstawionej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania ze strony Państwa radnych? Proszę o zgłoszenia. Nie ma zgłoszeń. Ja tylko, proszę Państwa, ze swojej strony dodam, takowe pismo wpłynęło tutaj do, do nas od pana dyrektora szpitala. Urządzenie to w całości kosztuje brutto dziewięćdziesiąt tysięcy i zamierzeniem pana dyrektora szpitala było takie, było takie, żeby się zwróciły wszystkie samorządy. Mam nadzieję, że te pozostałe samorządy, czyli samorząd Siedlca, Przemętu, jak i przede wszystkim powiatu do tego urządzenia się dołożą, że nie będziemy tylko jedyni albo tylko i wyłącznie my i powiat. Urządzenie to jest o tyle ważne, że przesłanie teletransmisji, teletransmisją odczytu zapisu E K G w przypadku osób, które miały problemy kardiologiczne, wiedzą, czym to skutkuje i ratownik medyczny nie ma obowiązku i nie ma też prawa takiego odczytu komentować czy oceniać. Z drugiej jednej strony jest to swego rodzaju duże ułatwienie w ich pracy, gdzie unikają wszelkich pomyłek i o wiele im to ułatwia pracę w tym momencie i skraca też między innymi czas ratowania właśnie tym osobom, które tych problemów kardiologicznych się dosłużyły czy doczekały. To tyle z mojej strony, proszę Państwa. Proszę jeszcze o opinię Komisji, Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy pana Jakuba Arenca. Dziękuję. Proszę o opinię przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Spraw Społecznych pana Mariusza Przybyłę.
Zaopiniowaliśmy jednogłośnie pozytywnie.
Proszę pana Krzysztofa Rozynka, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej o opinię.
Zaopiniowaliśmy pozytywnie.
I Komisja Petycji, Skargi, Wniosków, wiceprzewodniczący Robert Malewicz.
Powyższy projekt uchwały został zaopiniowany pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr piętnaście łamane sto pięćdziesiąt osiem łamane dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie udzielenia powiatowi wolsztyńskiemu pomocy finansowej w dwa tysiące dziewiętnastym roku na zakup defibrylatora LifePak piętnaście na wyposażenie karetki P.
Dziękuję. Informuję, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, szesnastoma głosami za. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej. Proszę jeszcze radnych o chwileczkę o pozostanie na sali sesyjnej. Dziękuję bardzo.